Tu byłby dobry biwak, nie?
Tak.
Kuleczka po schodach by wjechał.
Kuleczka, jak woda? Dobra?
Tak.
Co?
Ciepła woda. Mokra. Idziesz kamerę wykąpać?
No idę pofilmować trochę, no. Tak, na razie muszę się przyzwyczaić do temperatury.
Ale jest naprawdę dobra, nie jest zimna woda. Jest naprawdę ciepła.
Kira, to będziesz sobie żałował.
O kurwa.
Co? Nie no, piękna woda jest.
Wiem, że w górach będą jechać z wodą.
No pięknie jest.
O, o, o.
O.
Zanurzę się.
Andrzej, już miałeś kamerkę w wodzie.
W wodzie.
Tak. To jest woda skalna?
Tak.
A, no tak.
A, no chyba, że tak.
Irek mówi, że trzeba się chyba ochlapać cały, a potem zanurzyć i potem...
Faktycznie ona jest, jak jest przy dnie, jest zimna.
Tak, tak.
No nie jest zimno.
Kierownik też się musi wykąpać.
No jasne.
<laughs>
No, wszyscy na ciebie patrzą, Irek. Andrzej, powiedz, jaka woda, bo on nie wierzy nam.
Kuleczka nic nie mówi, tylko jak morz się przy...
Ta pływa już pół godziny.
Kuleczka szykuje kiełbaski.
Kuleczka szykuje kiełbaski.
Stasiu szykuje
Tak.
Ale pamiętasz, jak w Grecji byliśmy, tak?
paprykę.
Nie, paprykę Jasia szykuje.
Zaplanowaliśmy 3 dni i...
Jasia,
Jasia.
Ja nie szykuję papryki.
paprykę.
No dobrze, poczekaj, ja już tutaj
No pięknie, siedzimy
Ty jesteś
zarządzam.
sobie.
Jasiu, ty jesteś tam, gdzie tę paprykę wyhodowali.
No.
Dzisiaj nad morzem, wczoraj byliśmy w górach.
Ja robię paprykę, ale mam tą tuszkę. Tuszka wiesz, że jest ostra.
Antina, to jest taka normalna papryka, ale marynowana.
O, przepraszam.
Hej!
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Hej, sokoły, omijajcie lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, stepowy, dzwoń, dzwoń.